No dobra, słuchajcie, przyszły zakupy na majowe szczupaki, majowe bolenie, nowa wędeczka, nowy kołowrotek. Wszystkiego już dowiecie się nad wodą. Dzisiaj odcinek ze szczupaków. Siema, mamy dzisiaj 1 maja, poranek. Czekam na kolegę zaraz i zostawiam u niego rower i idziemy z buta nad rzekę. Otwarcie sezonu szczupakowego i boleniowego. Ale dzisiaj zaczynamy od tych pierwszych, czyli od szczupaków z nowym sprzętem. Wszystkiego dowiecie się już nad wodą. Wędeczka Jackson Grey Stream od 4 do 17 gram i kołowrotek Sahara 3000. No a plecionka Spider Wire 0,14 fluo. Fluo dlatego, że lubię widzieć plecionkę i jak się zachowuje przynęta. Dobra, zaczynamy. Kołowrotek bardzo płynnie chodzi jak na razie. Rewelacja. Ale na dozbrojce już się kurde coś zahaczyło. Kurde, chyba coś...
Ja to mam wrażenie, że tu już ktoś złowił szczupaka i już nie biorą. W sensie, że ktoś był przed nami. O. Było pierwsze branie u kolegi na Dragon Bandita. Widział nawet uderzenie. Taka 50 szczupak. A ja cały czas zaczepy praktycznie. Ważne, że są szczupaki. Są. A czysta woda jest, powiem wam. Bo w kwietniu to kurczę pływało na powierzchni tych ziel.
No dwie osoby spoko.
No, ja stanę bardziej w prawo, ty w lewo.
No, teraz.
Siema.
Dogadali się, no.
No gadali się, kupili pse piwo.
Tak.
I zrobili grilla.
Napalili grilla, zrobili śpiewa.
Dobra, no.
Dawaj się
Bo już stęskniłem się za szczupakami.
Ja też.
Ale ja...
O, siedzi.
Siedzi szczupak.
No.
Zajebiście. Znaczy, bardzo fajnie. <laughs>
Ale co to jest?
Nie no, szczupaczek. Pierwszy majowy.
Ale mały. Malutki.
Malutki, ale fajny.
Złamana wędka już tak. Człowieka gumownika.
Kolega połamał wędkę, ale skrócił sobie i jakoś łowi.
Do wody na szczupaka.
No, poszła, poszła. Nie mój, ale kolegi. One po brzegach siedzą.
No, dlatego mi się chyba tak. Pierwszy rzut, co to jest? Co to jest?
No skuterem ktoś jeździ.
Ale psu to jest. Siedzi tak sam.
Ten pies?
No, kurwa. Za mocno zacząłem na pierwszy raz.
Już nas wyprzedził ten gość na skuterze.
Kurwa, dobra.
Co? No zawiązuj inną.
Tak. Zawiązałem wszystko.
To też
No tam jeszcze przejdziemy obok tego skutera. Bo tam też fajne są miejsca. Zwłaszcza, że jest czysta woda.
no.
Dawaj, zmieniamy miejsca. Na gumę tam będziesz łapał, a ja tu. Bo tam, gdzie nie reagują na blachę, to mogą na gumę i odwrotnie.
Powiem rybę, ale nie wiem co jest. O, jest, siedzi. Uuu, człowieku.
Duży?
Ja w sumie to nie wiem. Nie wiem, co to jest. O, mało dziad.
40.
O kurde, ty. Albo bolenia zaczepiłem za coś.
Nie, szczupaka albo leszcza za kapotę. Nie, chyba szczupak.
Za grzbiet. Wiem, że za grzbiet.
Ta?
No. Ale co to jest za ryba? Szczupak.
Ładny za mordę. Znaczy, ładny szczupak za twarz.
Dobra, już, chodź. Taś.
50 taki.
No zaraz go zmierzymy, zobaczymy, co to jest. Ale zobacz, co mu się stało, jak on się owinął.
No, strasznie. Uważaj na wędkę.
Ale 50 ładna.
Może nie ma 50, takie, ale nie no.
Ma 50. Ale zobacz, co on kręcił.
Majowy szczupak 1 maja.
Polecam gumy.
No jak wymiar, to masz sezon już zaliczony.
No a jak?
Mierz se.
Ale czekaj.
Na dozbroję oczywiście.
Nie chcę go skalecić, zobacz.
Ale owinął się, że myśleliśmy, że leży za kapotę, bo miały tarło i nic dziwnego by w tym nie było. Przynęta, co to jest?
Dragon Fatty. Takie coś.
Seledynowy. No i szczupak, ja podejrzewam, że ma 45, ale kolega mówi, że 50.
45. No.
40.
No 50, zobacz.
A, no taki, no 50 rzeczywiście, ten co ja w kwietniu takiego złowiłem, no to masz sezon zaliczony.
No i gitara.
Masz nagrane dwa hole.
A jak?
Czekaj, jeszcze nagramy wypuszczanie.
Dawaj, bo się zaraz czuję, że... Zaraz się weźmie.
<laughs> Uważaj.
Gdzie jesteś, nie? Poszedł, ale zobacz, jaka torpeda.
Na Insta też stawię od razu. Jaka guma, jaki kolor? Taki seledyn, nie? Też im dam coś po oczach.
No tak.
No tak się mówi.
Jak tu chodziłem, byłem tylko cicho. Stary, tu rzuciłem troszkę. Jeden rzut kotek i był przypadkiem. To fajne. No właśnie.
Taka ładna.
Dobra, łowimy. Zwijaj szybko.
Stanąłem się miejscami, a nie.
Jak ja lubię takie chwile.
Co? Co, specjalnie to zrobiłeś? Żeby się zamienić miejsce?
<laughs> Tfu. Nie, ja i tak bym chciał tam pozostać obok tych linii. Siedzisz, szczupak? Ojej, malutki. Kolega ma dzisiaj dzień konia, słuchajcie. Łowi jeden po drugim szczupaku. Sorry, że trzaskanie kamery, ale mam otwarte, żeby był lepszy głos.
Koniec, tak.
Dzień konia. Raz w życiu mu się udało pokazać majówkę na rozpoczęcie sezonu.
Dobra, dobra.
Cały czas na jedną gumę, człowieku.
Ale ją chycił. Zobacz, hak jest wypięty, ale bez rojka jeszcze jest.
Przyznaj się widzom, że masz strasznego farta dzisiaj.
Nie no.
Nie masz?
To jest po prostu...
Wypuszczę go za ciebie.
Puszczaj, no.
Wypuszczamy. Poszedł. Mój nowy sprzęt nie chce mi dać szans, żebym go przechrzcił. Kurde bela! <laughs> Cały czas mu biorą ryby, co jest grane? Znaczy malutkie szczupaczki, nie ma... Ale no biorą. Cały czas mu. Co jest w tej gumie? <laughs> Znowu? Siedzi! Ojej, ale przywalił. Był. Ale jak przywalił, ja pierdzielę, człowieku, jak boleń. Ale jak walnął, aż mi serce stanęło. No.
O, o, o.
Dzikie takie.
O.
Zajebiste, nie?
Ojga.
Super miejsce.
Marzenie, nie? Ale już wydeptane, już ktoś tu łowił. Patrz, ja mam pytanie, czy umiesz tak zarzucać jak ja teraz?
Jak? No. Ty masz, ja nie mam takiego tego, takiego kija.
Czekaj, bo mi się poplątało. Trochę blisko, bo plecionka tutaj się poplątała. Miałeś? Malutki, nie? To co ludzi oszukujesz? No już jest 9:00 pewnie.
No to.
9:06. No gdzieś 10:30 będziesz w domu.
10, no, jeśli będziemy w domu.
Rzucaj na drugi brzeg, tam jest głębiej.
No rzucałem, ale no, nie widzisz dna? Poważnie? Jeszcze nie zobacz, tu jest dno, o, tu.
Gdzie?
No tu nie widzisz?
No jest, ale tam już nie, gdzie rzuciłem.
No. Też jest, też jest.
Nie, tu jest głębiej. Dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Udało się złowić parę szczupaków koledze, a mnie się udało złowić jednego szczupaczka. Podsumowując, sprzęt fajnie, wszystko elegancko, ale no niestety zerwałem trochę przynęt. Kanibali, nie kanibali. Także to by było na tyle dzisiaj. Jeszcze oczywiście w tym odcinku będziecie widzieć kilka szczupaków z pierwszych dni majówki. Znaczy z pierwszych dni maja. Trzymajcie się i oglądajcie dalej. Jest i kolejny majowy szczupaczek. Na obrotóweczkę. Nie nagrany hol, bo już kamera się wyczerpała. Mamy już wieczorek. Rybeńkę wypuszczamy. Ale te majowe szczupaki są silne.
No i był szczupaczek. Drugi, prawie jak w drugim, w tamtym samym miejscu, co ostatniego złowiłem. Też nie za duży, taki 50, ale silne są te szczupaki teraz w maju. Bardzo silne. Jeszcze na Jacksonku, Grey Streamie. Gigantycznych tu szczupaków nie ma, dlatego mogę sobie pozwolić na delikatniejszy sprzęt. Z pierwszych dni majówki, znaczy z pierwszych dni maja. Trzymajcie się i oglądajcie dalej.
<laughs> Macie ktoś obejrzy. Uważaj.